Hej ziomki, witam Was na kanale w nowym filmie. Tym razem nie będzie gotowania, będzie to troszkę inny film, bo będę mierzyć ciuchy z firmy 4F, 4F. Zamówiłam trochę leginsów, topów, jakąś bluzę, także zobaczymy. Długo już szukam leginsów na siłownię, więc tym razem mam nadzieję, że się uda. No chyba, że nie, no to wszystko znowu odeślę. <laughs> Także zapraszam, mam nadzieję, że będzie ciekawie i wesoło. Dobra, i to jest komplet numer 1. <laughs> W ogóle zamówiłam z tych leginsów rozmiar S i M i w S się w ogóle nie zmieściłam. W sensie zatrzymały mi się tutaj po prostu w połowie uda. A to dziwne, bo często noszę S-ki. Te są akurat na mnie, M-ki. Te leginsy mają bardzo przyjemny materiał, taki bardziej matowy. Tutaj trochę prześwituje, bo widać mi gacie, <laughs> ale gdybym założyła jakieś cielisko, to pewnie nie byłoby nic widać. Dobra, teraz góra. Góra jest spoko, góra mi się podoba. Tutaj ma taką regulację, takie paski, można sobie wziąć ten stanik wyżej, niżej. No i tu też ma regulację z tyłu, także można to trochę zmniejszyć. Fajnie pasuje do tych leginsów, myślę, że bardzo fajny komplet. No i do tego bolerko. <laughs> Bolerko. To też mam w rozmiarze M. Fajnie się trzyma. Dobra, zabieram się za mierzenie kolejnych rzeczy. To są najlepsze leginsy, jakie miałam na sobie. Naprawdę. I jestem już pewna, że sobie je zostawię. Była tam taka sama sytuacja. Zamówiłam S i M, ale nawet nie <laughs> przymierzałam tych esek, bo jak przymierzyłam M-ki, to od razu poczułam, że są na mnie. Generalnie ten materiał jest jeszcze bardziej przyjemny niż przy tamtych leginsach. Są troszeczkę dłuższe niż tamte, także super. Ta gumka jest mega przyjemna, w ogóle nic nie drapie, nic nie uwiera. To jest komplet, który został stworzony przy współpracy z Anią Lewandowską. I powiem Wam, że jej to wyszło. W sensie firmie to wyszło. <laughs> Bardzo przyjemne leginsy.
Ale mi kolano strzela. Mają coś takiego. Fajnie to wygląda. Mają dosyć wysoki stan. No i do tego jest taka koszulka, taki top. Z tyłu ma też taką gumkę. A, i jeszcze jedno. Generalnie ten materiał tej koszulki jest bardzo podobny do tego materiału z pierwszego kompletu. Powinien być generalnie komplet, a materiał leginsów jest inny niż materiał koszulki, ale no i właśnie ten odcień jest zupełnie inny, bo to jest bardziej takie błyszczące, a to bardziej matowe. No ale generalnie jest to komplet, bo ma taką samą gumkę, więc nie wiem. To teraz kolejny komplet. Jest to komplet z kolekcji do jogi, ale uważam, że na siłowni się nada jak najbardziej. W ogóle pierwsze, co chciałam powiedzieć, to to, że ten top ma taki przyjemny materiał, <laughs> ale też całkiem inny niż tamte leginsy i niż te kolejne leginsy. Ten jest taki bardziej jakby lekko bawełniany, ma na pewno więcej bawełny, nie jest taki sztuczny. Bardzo dobrze leży tutaj. Generalnie wszystko trzyma. Ma fajne ramiączka, więc można też pod niego założyć jeszcze stanik, gdyby ktoś chciał, chociaż tutaj on ma już takie lekko wbudowane miseczki. Spodenki też są z takiego samego materiału. No i uważam, że są też bardzo fajne. Kurczę, no i będę musiała sobie zostawić dwa. Więc tak, chyba zostaniesz ze mną. Ale naprawdę ja nawet nie sądziłam, że te rzeczy mają aż tak dobrą jakość. Dobra, i kolejny komplet. Ten top jest z takiej jakby siateczki, lekko przyświtujący, ma takie kropki na sobie. Tu ma bardzo fajną gumkę. Top myślę, że jest bardzo, bardzo fajny. Będę musiała się zastanowić nad tymi wszystkimi topami, które wybrać. Bo naprawdę czuć, że mają fajną jakość. Nigdzie nie uwierają, nie mają takich gryzących szwów. Spodenki zamówiłam w rozmiarze S i M, ale od razu przymierzyłam S-ki, bo jak je odpakowywałam, to już widziałam, że S-ki będą na mnie dobre. I tak, przód wygląda bardzo dobrze. One też mają tutaj taką siateczkę i tutaj pod spodem mają jeszcze drugie spodenki, takie przylegające. Tu fajnie wyglądają. Ten pas, ta cała guma jest spoko.
Z tyłu jest dosyć pogniecione i wygląda to tak średnio.
Dobra, ubrałam się jeszcze raz w ten komplet Yoga Collection i zamówiłam jeszcze taką bluzę. Ona pod spodem ma taki jakby polarek, a z wierzchu jest taka typowo treningowa, bym powiedziała. To jest MK, ale mam wrażenie, że jest na mnie taka trochę tu duża i by była ciążowa. <laughs> Nie wiem. Rękawy ma fajne, bo dosyć długie, a ja takie lubię. Tutaj ma kieszenie na zamek. No nie wiem, nie, za tą cenę w ogóle takie coś to nie. Mogłaby być na przykład regulowana, wtedy by było spoko, jak ktoś ma większy brzuch, to by mógł sobie wyregulować, ale no ona jest po prostu duża i wydaje mi się, że nawet jakbym zamówiła eskę, to i tak jej krój jest taki, o, nawet to widać teraz tu i taki tu rozszerzany. No nie wiem, ocencie sami. Już z powrotem w swoich jeansach. Przymierzyłam już wszystkie komplety. Na pewno zostają ze mną leginsy te z szarą gumą. A jeśli chodzi o górę, to jeszcze zobaczę, bo podobały mi się chyba 3, więc przymierzę je ponownie i wybiorę. To co? To tyle. Zapraszam Was do subskrybowania i komentarzy. Napiszcie, który set podobał Wam się najbardziej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!